Dzień dobry. Życzę wam miłego popołudnia, dnia i poranka. <laughs> Tak powiedział Rafał przed chwilą. Wiecie? <laughs> A to fajny chłopak jest. <laughs> Co my mamy dzisiaj za dzień? Ktoś mi podpowie? Kurde, Rafał, sprawdź to. Ja to mam dzień świstaka, powiem wam <laughs> często. To jest godzina za pięć ósma i jest to wtorek, proszę państwa. Ostatni dzień stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Yeah! Jeszcze jedenaście miesięcy i Sylwester. I święta będą, i urodziny będą jeszcze. Super będzie. To będzie super rok. Muszę psa wpuścić, bo słyszę, że dzieciaki nie reagują, a on stoi na zewnątrz. I ten, i szczeka. Jeszcze tylko podjadę po, do sklepu po mleko, bo zabrakło. O, słyszycie? Uff, idziemy, czekaj, zagadamy do niego. Zaraz zobaczymy, co powie. Czy zdążą go wpuścić. Siemano. Co robisz? Halo. Cześć. Puścicie mnie? Puszczą go. Dobra, idę im powiedzieć, żeby go wpuścili. Używamy bocznych drzwi, bo nauczył się skakać na klamkę i, i jest e, do wymiany klamka. Halo? Wpuścicie go? Please? Alberta? Dobra, wytrzyj mu łapy. Dzięki. Dobra, już Maja się tym zajmie. Także słuchajcie, plan jest... O, o szczeka dalej. Zaraz go ogarnę. Yy, plan jest taki, że dzisiaj będziemy lecieć dalej ścianę. Skończyć to wątpię, żeby chłopacy skończyli, choć mówili, że skończą dzisiaj te ściany. Yy, ale jutro myślę, że już będzie wszystko finito, jeżeli chodzi o, o murowanie. My możemy zająć się środkiem, możemy zrobić część płyt, obramowanie do okna, możemy wyrzucić nawet ściankę, słuchajcie. Tylko że dopóki nie mam tak jakby całego dachu pokrytego, a nie chcę go kryć ze względu na, <clears throat> na brak ścian, bo muszę dojechać płytą dachową do końca, to, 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 to nie wiem, co tam będziemy ogarniać. Jeszcze nie mam planu, słuchajcie. Ale musimy zrobić dobry plan, bo też nie może trzech ludzi stać i czekać, aż murarze skończą ściany.
Więc możliwe, że będziemy może płyty ogarniać na sufit, bo w sumie to na suficie mogłyby być, tylko, tylko że to, to zawsze ta wilgoć wieczorem to jest ten problem, nie? Nie wiem jeszcze, zastanowimy się. Najpierw mleko kupię, dojdę do siebie, bo wypiłem rano kawę, co prawda, ale jeszcze nie czuję jej we krwi. I, i dopiero zrobimy plan. Także jak dojadę, to pogadamy sobie. Ja pogadam najpierw z chłopakami i będzie wszystko jasne, proszę Państwa. Także życzę wam miłego dnia. A, jeszcze będę musiał zajechać do tego pana tam sprawdzić, czy na pewno prysznic wszystko działa. Bo on oczywiście nie zapłacił nam jeszcze pieniędzy, ani elektrykowi nie zapłacił pieniędzy z tamtego tygodnia. Nie wiem, czy czekał, aż wszystko będzie skończone, czy co. Ale taki jakiś oporny trochę jest, jeżeli chodzi o płatność. Więc muszę do niego podjechać, upewnić się, że wszystko gra, że pan zadowolony, a jak zadowolony, to niech mi robi wypłatę. Zobaczymy się za chwilę. Cześć, miłego dnia.
Oh, sorry.
Mo- That's okay. Morning. Idziemy zapłacić. Więc jest plan. Plan jest taki. Dzień dobry jeszcze raz. Ściany dzisiaj postaramy się skończyć ogólnie. To jest nasz plan. E, zrobić ramkę do okienka tutaj to jest nasz drugi plan, bo te wszystkie skosy ja już wam pokażę, już są pokręcone. Także wszystko jest e, pięknie, ładnie ze spadkiem w tamtą stronę. E, to musimy rozebrać, ale nasi klienci są nie, niegotowi, słuchajcie, nie przygotowali w ogóle kuchni. Mówiłem poniedziałek, wtorek, w ogóle no jeszcze się tym nie zajął, więc e, dzisiaj prawdopodobnie się nie zajmie. Chyba że jak wróci, e, zawiezie córkę do szkoły i to ogarnie. Kanapy mamy, telewizor, nie wiem, czy on będzie gotowy dzisiaj, więc możliwe, że zajmiemy się tym jutro. Od razu wszystko poleci, czyli drzwi, okno, kuchnia i taki będzie plan. Czyli dajmy im dzisiaj jeszcze czas, żeby się tym zajęli, a my zajmiemy się ile się da tutaj, e, góra, środek, cokolwiek. Posprzątamy, wypieprzymy wszystko, co tu jest. Zrobimy już taki naprawdę ład, ładnie, aby jak najwięcej miejsca tu było, żeby naprawdę, żeby tu był porządek. Nie potrzebujemy tyle gratów, wrócą graty do mnie na ogród. Deski, które są niepotrzebne, bo są, część jest naszych, czy skafoldzistów. Batony, mamy tysiąc batonów. Jak ktoś potrzebuje batony, to niech je zabiera, bo ja nie mam za bardzo co z nimi zrobić teraz, słuchajcie. Także jeżeli ktoś potrzebuje takich batonów dwa na jeden, dachowe, te grube, to jest tu kilka.
I tyle. Poza tym porządki, porządki, porządki. Ile się da, dzisiaj zrobimy. Let's go. Zobaczcie, jaka pogoda. Ja lecę do sklepu, lecę po joisy i lecę po tarczę, bo e, skończyła się. Dobra, dojechałem do Travisa. Zacznijmy od wypakowania siatki, e, bo mam dwie siatki, które mi zostały. Te, te chudsze. I wezmę joisy i wracam do boysów. A, i tarczę muszę wziąć. Dobra, słuchajcie. Mam tarczę. Za nieduże pieniądze. Choć cena była na displayu straszna. Ale to jest dobre, że ja zawsze mam tutaj dobre ceny. Ostatnio o mnie bardzo dbają. Może przez to, że taki chorowity jestem. <laughs> Źle wyglądam. Ludzie się mnie pytają, co ze mną jest. Gdzie moja energia się podziała. Nie wiem, po prostu jestem wyeksploatowany. <laughs> Staram się cały czas, ale to już są jakieś iskry dosłownie. <laughs> Czy z tego jeszcze będzie płomień? <laughs> Nic, wracam do boysów. Pogoda yy, jest jaka jest. No, no, nie pada. Troszkę wiatr się poprawił, ale to nie przeszkadza nam. Lecę do nich. Zawiozę drewno, zawiozę tarczę i pojedziemy do tego pana razem. My i wy. Ja i wy. Sorry, ja i wy. I zobaczymy, co tam. Czy wszystko w porządku z tym prysznicem. Let's go. Tak, to już pod face'a pójdzie. Dobra, uzgodnione. Słuchajcie, jedyny babol jest taki, że mamy wodę yy, akurat w tym miejscu, gdzie jeszcze ścianka ma być zebrana. Słuchajcie, yy, zawór tam jednak trochę jest za daleko w tą stronę. Więc trzeba go przerobić. Trzeba będzie bruzdę zrobić, kolanko założyć i zrobić zawór pod zlewem tutaj. Także przygód, przygód, przygód. Ale to nie jest problem moim zdaniem. Powinniśmy sobie dać radę. Eee, jadę do gościa, zobaczę jak, jak tam, jak tam jest z prysznicem, czy wszystko ok. Czyżby miało padać? No to wygląda, że za chwilę tu lunie. Idziemy do góry, let's go. Siemano. Słuchajcie, prysznic przetestowany. Jeszcze dorzuciłem tutaj przy panelu tak naprawdę silikon dookoła, bo nie, to, nie do końca ładnie to wyglądało. Poza tym tu się nic nie zmieniło. Dołożyliśmy tylko kawałki płytek dołem. Została wymieniona platforma tutaj, czyli ten cały tray, podpięty odpływ, no i założona kabina, słuchajcie, także wszystko jest ok. Mi się wydaje. Testowane było, tak jak widzicie, już był brany prysznic, także nie ma tutaj żadnych wskazań na to, że coś gdzieś cieknie. Sprawdziłem to sam, jeszcze przetarłem tutaj teraz akurat, bo kładłem silikon, ale poza tym robota dobrze wykonana. Wracamy na dach. Let's go.
Wyszedłem stamtąd, ale powiem wam, dziadek jest boski, nie? Poprosił, żebym jeszcze dołożył mu silikon tam przy dole. Spoko, no problem. Ja wracam z silikonem do, do tego, do pod prysznic. A on leży na podłodze, słuchajcie. Leży przodem do prysznica i patrzy, jak woda leci dołem drzwi. Znaczy nie to, że leci, tylko po drzwiach leci woda, spada na tą uszczelkę i skrapla się, wiecie, na, na, na brodzik. Ale siłą rzeczy tam lekko tak, wiecie, podskakuje ta woda, nie? Z tego brodzika, więc takie ma chlapnięcia gdzieś delikatnie na zewnątrz. To nie jest niestety szczelny brodzik, to jest szpara dołem i tylko jest taka guma jakby. Słuchajcie, i on mówi, że, że mu tu woda leci. Ja mówię, no to i co teraz mamy zrobić? <laughs> Trzeba kabinę wymienić, słuchaj, na inną. No nie wiem, co mogę zrobić. Ta uszczelka jest taka, jaką dostarczyli, nie? No to, to nawet jakby była dłuższa, to też niemożliwe, żeby mogła być dłuższa, ponieważ wtedy by chlapała na... Wtedy zaginałaby się na zewnątrz podczas zamykania drzwi, nie? Ona jest tak specjalnie zrobiona, wiecie, zaprojektowana przez fabrykę. I teraz jest problem, że mu chlapie lekko pod drzwi, ale to nie jest dużo, to jest takie, wiecie, takie delikatne, delikatne, takie jakby od czasu do czasu taka mrzawka się robi, wiesz, i prze, podczas dłuższego prysznica ta podłoga przed prysznicem robi się lekko wilgotna, to nie jest, że nawet mokra. Więc no jedynym rozwiązaniem to jest położenie maty. Druga sprawa, tak czy siak jak otworzy drzwi, to będzie miał za chwilę mokrą podłogę, nie? I, i taka, wiecie, rozmowa była dzika. Co z tym zrobić? Tu, tu silikon mu dołożyłem, tam mu silikon dołożyłem. Tak delikatnie każdą dziurkę, którą on tam gdzieś upatrzył, leżąc na tej podłodze, żeby był tylko szczęśliwy, szczęśliwy, naprawdę. Ale, ale wyjątkowy okazał się klient. I co teraz? <laughs> Mam nadzieję, że zapłaci pieniądze, bo na razie jeszcze pieniędzy nie dostałem, oprócz tak zwanego funta, bo wpłacił mi tylko funta na konto, żeby sprawdzić, czy dane bankowe działają. Powiedział mi, że niby zrobił ten przelew, ale ja go jeszcze nie widzę. Dziadek, nie kombinuj. Sprawdzę. Nie, nie ma paymentu. Zobaczymy. Do końca dnia mam nadzieję, że to przyjdzie do mnie. Let's go. Mały postój po wapno wpłynie, słuchajcie. I wracam. dziewięć pięćdziesiąt dziewięć. Tyle pobrało mi z konta. Zaraz ten. Zaraz zobaczymy, co tam u naszych boysów. Nie, na, na górze. Dobra, ja się wbijam po drabinie. Drabina jest oparta bardzo bezpiecznie o krzaczki.
Słuchajcie, to się może źle skończy. Aaaa! Lecę. O, zaraz będę tam, czekaj. Dobra, już jestem prawie. Jestem duży. Nie mieszczę się tutaj. Także jesteśmy na dachu, słuchajcie. Chłopaki tutaj już powykończali do wysokości batona. Więc ja się tu wbiję, żeby nie uszkodzić niczego. Trójkąty mamy pomocowane, tak jak obiecałem, tak są. Nie? Teraz musimy wrzucić płyty. Poczekaj, ja muszę tam jakoś przejść.
Uważaj, nie stawaj na...
No właśnie widzę, żebym się nie wpierdzielił. Dobra, jak płyta już poleci na, na joisty, to już będzie dużo łatwiej. Co ja mam zrobić?
Piłę odebrać.
To jakaś śruba widzę jest ładna. Dobrze było ją stąd zabrać.
Bo tu była ta deska, nie?
No, obydwie. Dobra, piła jest. No. Więc co? Ściana wykończona. Za chwilę tam chłopacy przeskoczą na drugą stronę. Pięknie, jesteśmy, jesteśmy, słuchajcie. Konkret, konkret. Jest naprawdę konkret. I dzisiaj rozbierzemy tam kuchnię, ale to jeszcze zejdę, żeby wam wszystko pokazać. Let's go! Jesteśmy na dachu, słuchajcie. Teraz to trzeba tak rozmierzyć, żeby wystarczyło płyt, nie? Wszystko, co zostanie, żeby starczyło później na resztę. Więc tu jest ile mniej więcej? pięćdziesiąt coś. Tu trzeba poprawić joista, bo się komuś przesunął. Trzeba odkręcić go, odcyknąć. Dobra, to nie jest problem, zaraz to poprawię. Narzędzie mam. Yy, mamy jedenaście płyt, mniej więcej na dach. Na jedną po, na jedną tą. Ciekawe, czy dobrze wyliczyłem. Let's go. A teraz proszę tu nie spaść tylko. O! Co jest? Ty dotykasz prąd. Adrian mnie rozłącza. Dobra. Zrobione. Następne cięcie. Pierwsza płyta jest. I tak po kolei. Dobra, słuchajcie. Część dachu pokręcona. Ja przydzwoniłem tyle razy w to. To jest nieprawdopodobne. Jak ja nie dostanę jakiegoś tego udaru mózgu, pewnie i tak już za późno. Więc e, dużo ścinek nam zostaje, my to wykorzystamy wszędzie w takie miejsca jak i w takie miejsca. Tu mamy jeszcze całą płytę, tu mamy Yy, całą płytę. Czyli tak, raz, dwie, dwie płyty jeszcze nam brakuje. Bo re, z, ze ścinek zrobimy resztę tak naprawdę, nie? I policzę teraz, ile jest płyt. Pobieg. Gdzie tu się włącza światło w tej kuchni? Nie ma pstryczka w kuchni. Musi być przed. Hello.
Hello. You filmed?
Where is the switch? Here?
Yeah, for the lights. Uh, that one's underneath.
Perfect.
Uh,
So, we're ready to dismantle the kitchen. Do you want to save anything here?
not only that.
Let's use the hammer then.
<laughs> This is your favourite bit.
Yes. Jest jakaś karteczka, kiedy on był instalowany? Nie widzę.
Na pewno musi być.
Wiecie co, bo on był zainstalowany, a nigdy nie serwisowany. Słuchajcie, wiecie dlaczego? Bo ktoś zamontował tak kuchnię, że nie można było się do niego dostać. Więc nie, nie róbcie takich rzeczy, bo później no, nowy boiler i, i traci gwarancję. Więc my jesteśmy gdzieś w połowie, można by powiedzieć. Piekarnika jednego nie ma, e, zmywarki nie ma, szafki znikają. To to są proste szafki. Muszę zakręcić gaz. Prąd wyłączony, wypakowuję to. Lecimy.
Co już? Papa.
To już może jechać. Jeżeli przygotowane jest.
Jeszcze szyba
Trzymaj na chwilę. Góry, ja go złamę tutaj, trzymaj. Nie róbcie tego w domu. Takie młotki chowajcie przed dziećmi. W bezpiecznym miejscu, tak jak chemię chowają ludzie.
Trzy.
Ja już wiem, skąd tyle rur tu było. To są dwa odpływy.
Stary i nowy.
<laughs> Nie, nie, nie. Ten już jest nieczynny, a to jest rura tylko zasilająca nam wodę. I mam nadzieję, że my będziemy mogli to sobie podciągnąć trochę do góry, tu zrobić bruzdę i puścić tam tędy do nowej kuchni. Bo inaczej to babol. Słuchajcie, tym, tym, to jest, tym jesteśmy najlepsi. Tak chciałem powiedzieć. Nie ma kuchni. Jakby ktoś potrzebował zdemontować kuchnię na już, to wpadamy za chwilę i ogarniamy. <laughs> Także tyle. Yy, I co? I poza tym czekamy jutro na elektryka, zrobi nam resztę i połata te wszystkie rzeczy, które żeśmy tutaj znaleźli, bo powiem wam tak, kabel, ja nawet go nie dotykam, nie wiem, czy on jest żywy, czy nie. Tu mamy następny kabel, ale to nie jest ten kabel, oj nie, nie. Tu był jeszcze jeden, a tu był jeszcze jeden, w ogóle też nie wiemy, co to jest. Na razie go tylko tak rozłączyłem, bo tu może dojść do jakiejś tragedii.
Tak, już dawaj to narzędzie.
Yy, I poza tym tak, gaz będzie zakapowany, bo tu już gazu nie będzie. No i to będziemy musieli przenieść. I ciachamy tą ścianę. Let's go. Jutro się będzie działo, słuchajcie. Powiększymy trochę to pomieszczenie.
I co? To będziemy się żegnać. Żegnamy się z wami. Dziękujemy wam bardzo za wszystkie wpłaty. Już uzbierało się nam na koncie chyba z pół miliona. <laughs> Nie, żartuję. Poza tym co? Ściany mamy z przodu skończone, kawałek tylko zostało z boku. To widzę, że to jutro będzie na stówę ogarnięte. Dach zaczęliśmy przykrywać płytami, super. Jutro prawdopodobnie przywiozę izolację, więc będziemy kryć już cały dach do końca. Ja się z wami żegnam, zobaczymy się jutro. Był to piękny dzień. I życzę wam również takiego samego. Cześć. Chciałem jeszcze wam tylko powiedzieć, że jest wielkie poruszenie. Jest piętnaście po ósmej, a my mamy zmywarkę w domu. <laughs> Zamontowaną! Włączoną! I najlepsze jest to, że nie wydałem na nią grosza, słuchajcie. Ła. I okazało się, że z tej kuchni, którą dzisiaj demontowaliśmy, klient pozbywał się zmywarki. Nie jest może nowa, ale działa. Także zajęło mi to chwilę. Wymontowałem starą, zamontowałem nową. Job done. Mogę iść składać film. Dziękuję bardzo.